I jeszcze przed obejrzeniem tego shorta polecam obejrzeć poprzedniego, żeby wszystko było jasne. Czechy, Praga, Austria, Wiedeń po dwa, Węgry, Budapeszt po trzy, Rumunia, Ploeszti, Konstanca, Braszów, Kluż-Napoka, Timisoara, Bukareszt po cztery, Serbia, Belgrad, Bułgaria, Sofia, Grecja, Saloniki, Ateny po dwa, Bośnia i Hercegowina, Sarajewo, Chorwacja, Zagrzeb, Słowacja, Lublana, Włochy, Turyn po dwa, Mediolan po dziewięć, Wenecja po dwa, Florencja po dwa, Bolonia po dwa, Genua, Bari, Neapol po trzy, Rzym po cztery, Catania, Palermo, San Gimignano.